Kolejne zadanie, tym razem już z naszego zbioru pięć trzy trzy trzynaście. To jest ostatnie zadanie z tematu z, z zasady zachowania energii. I tak, turbina hydroelektrowni ma moc, oblicz zużycie wody w litrach, bla bla bla. Generalnie, jako że mamy litry i mamy podaną gęstość, ta gęstość jest generalnie bardzo mocnym, e, bardzo mocno sugeruje nam, że będziemy musieli coś zrobić z masą. Dlatego, że mamy to obliczyć w litrach, a litry to jest objętość, czyli te metry sześcienne odnoszą się do tych litrów, e, a tutaj mamy kilogramy. Także coś z tymi kilogramami na pewno będzie się działo. I z reszty zadania, z tego co mamy, jesteśmy w stanie obliczyć pracę wykonywaną, bo mamy moc i mamy na przykład wysokość. Jesteśmy w stanie obliczyć pracę wykonywaną przez samą w sobie turbinę. Mamy również jej sprawność, czyli tylko osiemdziesiąt procent tej pracy rzeczywiście wykonanej jest przeznaczana na tą moc, która jest generowana. Generalnie tutaj już na początku widać, że mamy siedemdziesiąt megawatów. Protip, jak macie dane i wypisujecie sobie dane z zadania i tak dalej, to najlepiej jest od razu zamienić jednostki, żeby potem się nie okazało, że Wam zupełnie źle wychodzi, bo robiliście to w kilometrach na godzinę. Także jednostki zamieniamy od razu. siedemdziesiąt megawatów to jest siedemdziesiąt razy dziesięć do szóstej watów, czyli jeszcze sześć zer. T równa jedna godzina i sprawność to jest osiemdziesiąt procent. No i teraz skąd my to możemy wziąć? Otóż, jeżeli mamy obliczyć naszą pracę, no to praca jest równa czemu? Z definicji wiemy, że moc to jest praca wykonana w danym czasie. Wymnażamy przez T, więc wiemy, że praca to jest moc razy czas. Mamy czas, mamy moc, mamy więc pracę wykonywaną przez turbinę. Kwestia jest tylko taka, że osiemdziesiąt procent tej pracy jest rzeczywiście przekazywane na tą moc. Czyli musimy to wymnożyć jeszcze razy te nasze zero przecinek osiem. Dlatego, że te dwadzieścia procent zostaje wytracone. Dlatego zero przecinek osiem pracy to jest zero przecinek osiem P T. I teraz, co mamy z tego dalej? Otóż wiemy, że woda na samej górze, ta woda generuje nam tą energię, którą mamy. Jest podnoszona przez tamę na wysokość sześćdziesiąt metrów. Mamy tamę, tu jest woda, tu jest sześćdziesiąt metrów wysokości. A tu jest generalnie otwór, a ta woda tu wpada, tam są różne kanały, tu jest ta turbina, ona się kręci, są różne kable i tam potem jest wyprowadzana ta energia. W każdym razie tu jest ta turbina, ta woda sobie wpada tutaj.
Ale energia potencjalna tej wody w szczytowym momencie jest równa, tak jak tutaj mamy to sześćdziesiąt metrów, M G H. To jest jakby energia zakumulowana przez tą wodę ze względu na to, że ona zostaje podniesiona. Właśnie po to się buduje tamy, żeby właśnie ta woda została podniesiona, nabrała tej energii potencjalnej, żeby potem ta, e, mogła ona wpaść tu na dół i napędzić jak najbardziej tą turbinę. Czyli nasze e, zero przecinek osiem W jest równe M G H. I to jest równe nasze zero przecinek osiem P T. Teraz będzie nas interesował przede wszystkim ten fragment. Ta praca, no sama praca nie jest nam potrzebna, jest nam potrzebna masa. Ta masa jest tutaj. No więc bardzo łatwo możemy sobie wyciągnąć tą masę, bo ta masa jest równa zero przecinek osiem P T przez G H. Więc mamy już masę naszej wody. I stąd generalnie już prosto praktycznie jesteśmy w stanie przejść do litrów. Dlaczego? Masa, e, w sensie z definicji może najpierw. Gęstość to jest masa przez objętość. Razy V, masa to jest e, D przez V. To, co my mamy tutaj, to jest nasze D przez V. Co my chcemy? My chcemy V. Eee, co ja zrobiłam? Jezu, nie, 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 tego nie było. Co ja zrobiłam? Nieważne. Jeszcze raz. Razy V, D razy V to jest masa, podzielić na D. V to się równa M przez D. Tu mamy naszą masę i to jeszcze musimy podzielić przez D, więc wychodzi nam, że nasza objętość, którą mamy tu, ona teraz będzie w metrach sześciennych. Jak podstawimy to D, które mamy tu, to tam potem łatwo można zmienić na decymetry sześcienne, zaraz to zrobimy. To jest zero przecinek osiem P T przez G H D. I to jest wzór, który nam kończy całe zadanie. To jest jakby wszystko zrobione. Jedyne, co teraz musimy zrobić, to jeżeli mamy to w metrach sześciennych, no to jeżeli chcemy mieć w, me- w decymetrach sześciennych, czyli w litrach, bo decymetr sześcienny to jest litr, to musimy to wymnożyć razy tysiąc, dlatego że decymetr od metra jest o jeden rząd wielkości, w sensie o jedną dziesiątkę, ale jako że podnosimy do trzeciej, to jest o tysiąc, czyli zero przecinek osiem P T przez G H D razy tysiąc.
I z tego tam wychodzi, że ta objętość to jest trzy przecinek trzydzieści sześć razy dziesięć do ósmej litra. To jest wynik końcowy. No. Także to jest całe zadanie. Może się wydawać trochę skomplikowane, ale tak naprawdę to wystarczy po prostu, generalnie w fizyce zazwyczaj trzeba sobie to podzielić na takie mniejsze kroki, że co muszę obliczyć w celu uzyskania czegoś innego. Bo każdą wielkość da się uzyskać na kilka sposobów. E, więc po prostu trzeba to odpowiednio policzyć. I na przykład właśnie trzeba zacząć od pracy albo od innych tego typu rzeczy. Także to tyle.